Jak wiecie, otwierałam już na moim kanale kilka boksików z Labubu. Więc zgadnijcie, co mam oto w tej paczuszce. No oczywiście, że Labubu. A Labubu to dostałam od Hypesole, za co bardzo, bardzo dziękuję. No dobra, więc bierzemy się za opening. Tutaj są wszystkie Labubu, które możemy trafić. Ten tutaj jest taki brązowy, tutaj wam go wyświetlę, jest to Secret. Jak wiecie, takie Labubusie już mam. W tej serii mam takiego różowego słodziaka i mam nadzieję, że go nie trafimy. Najbardziej chciałabym trafić w sumie Soy Milka albo tego Toffee. Oczywiście Secreta. No dobra, więc ja już zabieram się za otwieranie. Ale zanim go wyciągnę, to właśnie na stronce Hypesole macie mój kodzik zniżkowy Wikusia pięć na minus pięć procent na każde labubu, które sobie tam wybierzecie. Teraz już to otwieramy. Boże, stresuję się. Nie patrzę na tą karteczkę tam. Wy zobaczycie jako pierwsi. Dobra. Ej, to jest chyba ten, co chciałam. Ale ładny się trafił. Czy on nie jest piękny, jest taki właśnie neutralny, takiego potrzebowałam. Tutaj macie jego karteczkę i nazywa się Toffee. Mega się cieszę, jest przepiękny. Tutaj macie jeszcze go z bliska. A jak dobijecie z tego shortsa tysiąc nowych subików, to otwieramy kolejnego labubu.